Cześć kochani, witajcie ponownie na kanale Jenny Beauty Vlog. Dzisiaj kolejny film z nowościami z Glam Shopu. Tym razem będzie to ostatnia z dziewiątek, które ja zamówiłam, czyli kokosanka. Po zdjęciu tej takiej powłoczki zostaje nam taka paletka. Opakowanie trochę sugeruje jakby to, co będzie w środku. Oczywiście mamy lusterko standardowo dobrej jakości oraz 9 cieni, jak to w palecie z 9 cieniami będzie 9 cieni. I paleta wygląda w ten sposób. No jest to zdecydowanie chłodna paleta. Myślę, że może ze 2-3 cienie tutaj można było zaliczyć do bardziej neutralnych, a nawet lekko ciepłych, natomiast raczej jest to paleta chłodna. Mamy 4 cienie matowe, 5 cieni błyszczących. Także jestem już bardzo ciekawa, jak to wszystko będzie wyglądać na powiekach. Z jednej strony cieszę się, że ta paleta jest taka trochę chłodniejsza, a z drugiej strony jakby jak tak na nią patrzę, to jakoś specjalnie do mnie nie przemawia. Może to się zmieni po swatchach albo podczas makijażu, natomiast na tę chwilę jest taka nudna trochę jak dla mnie, nie? Taka się wydaje. Jedyny taki intrygujący tutaj cień w tej palecie to jest ten na środku, czyli egzotyk. Reszta są takie stonowane. No w sumie dobre cienie na co dzień. Albo do jakiegoś takiego eleganckiego wieczorowego makijażu. No nic, biorę się za swatcha.
Ok, kochani, swatche już za nami. Dajcie znać, jak Wam się kolory podobają. Powiem Wam, że moim zdaniem są całkiem ładne. Mimo tego, że tak mówiłam, że trochę nudne, no ale wiadomo, wszyscy nudziaki lubimy. <laughs> Także jak dla mnie kolory wydają się ładne. Pigmentacja jest bardzo dobra, zarówno cieni błyszczących, jak i matowych. Standardowo, jak to w tych dziewiątkach z Glam Shopu, matowe cienie się pylą, mocno osypują i są mocno napigmentowane. Coś za coś. Natomiast te cienie błyszczące mają jakby trzy wykończenia. Takie bardziej brokatowe, czyli kokosanka na mój gust i egzotyk. Jedno jest takie bardzo niepozorne, satynowe wykończenie i tutaj mamy właśnie ten cień koko, który taki jest. Dla mnie to jest takie trochę nic specjalnego, że tak powiem. Jest jakby ładny, poprawny ten cień, ale no szału nie ma. I są jeszcze dwa cienie jakby bardziej metaliczne, o takiej gładkiej strukturze i to jest odcień orzech oraz raj. Jak na razie wygląda na to, że te cienie będą się bardzo dobrze blendowały. To się okaże tak naprawdę dopiero przy makijażu, ale myślę, że przy takiej kolorystyce jakby nie powinno być też problemu z tym, żeby one się ładnie ze sobą łączyły. Ja myślę, że dzisiaj zrobię jakiś taki delikatniejszy makijaż niż na przykład ten, który był w Lagunie. Jeżeli jeszcze nie oglądaliście Laguny, no to zapraszam. Tak samo Papryka też już jest na moim kanale. Więc myślę, że dzisiaj zrobię właśnie jakiś taki delikatniejszy makijaż, no ale co będziemy mieli na koniec filmu, to się okaże na koniec filmu. <laughs> Mądrości życiowe, jak zawsze. Ja już mam korektor na powiekach. Tym razem jest to korektor z Lovely, ten No More Dark Circles. I tak samo jak w przypadku palety Laguna i Paprika, tutaj nie ma żadnego takiego beżowego odcienia, który mogłabym sobie pod łuki brwiowe nałożyć. W związku z czym wezmę sobie odrobinę pudru i sobie tutaj właśnie te łuki brwiowe zmatowię. Teraz wezmę sobie pędzelek z Boho Beauty 206 Luxe Soft Blending. To jest seria Pastel Vibes i odcień Krocie.
I ten odcień nałożę sobie w załamanie powieki. No jak widzicie, pigmentacja jest bardzo dobra. Wcale tego cienia dużo nie nabrałam. Tym samym pędzlem nabiorę sobie odrobinę odcienia wiórki, tego troszkę chłodniejszego. I także jakby dołożę go w załamanie. Teraz wezmę sobie taki płaski pędzelek. Jest to Zoeva 232 Lux Classic Shader. I nabiorę sobie odcień Raj, ten taki ciemny, błyszczący brąz. I nałożę go tutaj w zewnętrzną część powieki. I nakładam go mniej więcej do połowy powieki. Teraz nabieram palcem odcień orzech i nałożę go sobie na środek powieki i połączę właśnie z tym ciemnym brązem. Wracam do pędzelka z Zoewy, którym nakładałam odcień Raj. Dobieram sobie troszeczkę tego cienia i tutaj łączę granice tych dwóch cieni. Teraz nabieram sobie odcień Kokosanka, ten najjaśniejszy, także paluszkiem. I ja go będę nakładała w jakby tą wewnętrzną część górnej powieki. Te cienie się bardzo dobrze przyklejają, nawet bez jakby żadnego primera dodatkowego. Mam jedynie korektor na powiekach. Wracam do odcienia Orzech, do tego. I nakładam go sobie jeszcze na środek powieki. Teraz biorę sobie czysty pędzelek do blendowania z Hakuro J850 i nim rozetrę sobie tutaj ten zewnętrzny kącik troszeczkę. Wracam do pędzelka, którym nakładałam cień w załamanie powieki i myślę, że wrócę do cienia Krocie, czyli do tego troszkę cieplejszego.
I dołożę sobie go tutaj właśnie, żeby ten makijaż jednak nie był aż taki chłodny. Żeby tutaj troszkę tego ciepełka wystawało. Chociaż on taki mocno ciepły, to ten cień nie jest wcale. Ale jednak w stosunku do tych pozostałych cieni to jest sporo cieplejszy. Teraz wezmę sobie taki pędzelek syntetyczny, kuleczkowy, ścięty z Jessup JE03 Small Blender. Nabieram nim odcień Krocie, który się bardzo, bardzo mocno sypie. I nałożę sobie ten odcień na dolną powiekę. Cieniowanie skończone, nie chcę już więcej cieni nakładać. Wezmę sobie teraz puder z MAC'a i wyczyszczę sobie tutaj troszkę tą dolną linię cienia. Mogę się też już pozbyć obsypki pod oczami. Nic mi się w sumie nie osypało. Ok, kochani, wytuszowałam rzęsy tuszem z Avonu i nałożyłam sobie błyszczyk z Glam Shopu Nude Glam na usta. No i teraz już możemy przejść do podsumowania palety. Jeszcze Wam pokażę z bliska mój makijaż, jak to wyszło. Zacznę może od cieni matowych. No i powiem Wam to samo, co Wam powiedziałam w dwóch poprzednich filmach z tej serii, jakby w których pokazywałam Wam paletę Papryka oraz Laguna. No to tutaj znowu te cienie są bardzo mocno napigmentowane, bardzo mocno się pylą, widać już ubytki w nich. O, widzicie? Bardzo dobrze się blendują, no i tak jak mówiłam, no, ta pigmentacja i pylenie się, no to coś za coś. Jeżeli chodzi o cienie błyszczące, to jestem trochę zawiedziona przede wszystkim tymi dwoma pierwszymi cieniami, kokosanką oraz orzechem, ponieważ jak patrzycie na moje oczy, ja używałam tych dwóch cieni, jednego orzecha na środek powieki i drugiego kokosanka jakby wewnętrzne kąciki. I powiem Wam, że ja nie widzę różnicy między tymi dwoma cieniami na mojej powiece. Jeżeli Wy widzicie różnicę, to dajcie znać. Ja jej nie widzę, także to mnie trochę zawiodło. Tak samo odcień Koko, ja bym wolała, żeby on był jednak mocniej błyszczący, bo ja rozumiem jakby zamysł tego cienia, że to ma być taki cień, który, wiecie, szybko nakładacie na powiekę i coś tam wam się delikatnie tak mieni, powiedzmy. To jeszcze jest chyba trochę za dużo powiedziane, bo to jest taki satynowy cień.
który jakby bardzo dobrze wpasowywuje się w kolor Waszych powiek, czy tam naszych powiek, bo to jest taki cielisty odcień, satynowy. Ale ja bym się troszeczkę więcej jednak spodziewała po cieniach z Glam Shopu. Uważam, że jakby mógłby ten błysk być mocniejszy. Ja rozumiem zamysł tego cienia, ale no to jest moje subiektywne zdanie. Bardzo podoba mi się odcień Egzotyk, którego nie używałam. Popatrzcie, teraz widzicie, że on tak opalizuje na zielono, czasem na niebiesko, czasem na fioletowo, zależy pod jakim kątem popatrzycie. Wy tego nie zobaczycie, ale ja jak patrzę teraz pod takim kątem, to widzę takie delikatne, fioletowe drobinki, także bardzo mi się to podoba. Bardzo ładny jest ten cień moim zdaniem i taki ciekawy. Tak samo odcień Raj mi się podoba, mimo tego, że to jest taki zwykły, błyszczący brąz, to uważam, że ten cień jest ładny. Jeżeli chodzi o kolorystykę jeszcze tych cieni matowych, no to podobają mi się te dwa cienie przede wszystkim. Te dwa, no to takie normalne cienie, znaczy no też są ładne, <laughs> ale ja chyba wolę trochę inną kolorystykę, szczególnie tego cienia, bo to jest taki ciemny, chłodny brąz, taka ciemna czekolada. No i to chyba nie jest odcień, który mi się jakoś bardzo podoba, chyba że na przykład do tego, żeby zamiast smoki czarnym, no to zrobić troszkę tego cienia dać, tam do przyciemnienia zewnętrznego kącika, ale jakby nie był to dla mnie cień, który w tej palecie jest konieczny. Jeszcze Wam powiem o tym błyszczącym cieniu. On jest taki dość chłodny, taki kojarzy mi się z mrozem, taka iskrząca biel i powiem Wam, że nie do końca jestem przekonana do tego cienia. Nie jestem pewna, czy mi się ten kolor po prostu mi się podoba, taka biel iskrząca, no. Także tak samo jak w palecie Paprika, część cieni z tej palety, gdybym ja ją tworzyła, to bym po prostu stworzyła troszeczkę inaczej i część cieni bym tutaj podmieniła na coś innego. Myślę, że to właśnie ten cień bym wymieniła na jakiś inny. Ten. No i pewnie to mleczko kokosowe. Chociaż chyba najbardziej właśnie ten i ten bym wymieniła, jakbym to ja tworzyła paletę. Ale rozumiem zamysł palety, rozumiem, że komuś się taka kolorystyka może podobać. Dla mnie to jest chyba troszkę za chłodna ta paleta jednak, chociaż powiem Wam, że ten makijaż wydaje mi się, że nawet całkiem nieźle w nim wygląda, mimo tego, że on jest dość chłodny. Dajcie znać, co Wy myślicie, bo większość makijaży, które do tej pory robiłam, to były jednak ciepłe makijaże, albo troszkę cieplejsze, a ten jest dość chłodny, szczególnie właśnie przez te błyszczące cienie tutaj wewnątrz powieki. Dajcie też znać, co myślicie o tej palecie i o kolorystyce tej palety, bo to jest taka paleta, moim zdaniem, która może się nadawać i do właśnie makijaży dziennych, takich delikatnych, i do makijaży wieczorowych, takich bardziej eleganckich. Nawet jeżeli użyjemy tego cienia, to możemy troszkę zaszaleć, ale ogólnie to jest taka stonowana paleta, która będzie się idealnie nadawała właśnie do makijaży dziennych, szczególnie jeżeli macie chłodniejszą karnację. Nie jestem pewna, czy po tą paletę będę często sięgać. Jakby nie przemawia do mnie ona jakoś bardzo. Chociaż część cieni, no, mi się podoba. Tylko pytanie, czy dla części cieni warto kupować paletę? W każdym razie nie mogę się przyczepić, jeżeli chodzi o jakość tego produktu, bo jakość jest dobra, nawet bardzo dobra, tak samo jak w przypadku pozostałych palet z Glam Shopu, które ja posiadam. Cienie są bardzo mocno napigmentowane, bardzo ładnie się blendują, bardzo ładnie się nakładają. Nawet widzieliście, że nakładałam ten ciemny odcień Raj pędzlem na powiekę i bardzo ładnie się przeniósł ten kolor. Także myślę, że pod tym względem naprawdę nie ma się do czego przyczepić. Jedyne co, no to musicie się zastanowić, czy Wam się taka kolorystyka podoba i jeżeli Wam się podoba, no to możecie śmiało kupować, a jeżeli Wam się nie podoba, no to popatrzcie na inne palety po prostu i zainteresujcie się czymś innym. Tak jak mówiłam, ja nie jestem pewna, czy ja po tą paletę będę sięgała. Nie przemawia ona do mnie do końca, ale kto wie, może zmienię zdanie. Dajcie znać, co Wy myślicie o tej palecie, dajcie znać, co Wy myślicie o moim makijażu. Jak Wam się podoba efekt końcowy. Ja Wam już dzisiaj dziękuję. Mam nadzieję, że Wam się film podobał. Jeżeli tak, dajcie mi łapkę w górę, napiszcie mi jakiś miły komentarz, zasubskrybujcie mój kanał. No i do zobaczenia w kolejnym filmie. Pa, pa!